Prostu posiedziała i pogadała i tyle.
Spoko.
Wiesz, niby te emocje opadły, a jakoś no nie mogę przestać o tym myśleć.
Ja też to wszystko śledziłem, ale nie wiedziałem, czy mogę zadzwonić. Całe szczęście wszystkich wypuścili.
No nie, właśnie. Tego chłopca cały czas szukamy.
Iga, musisz się od tego odciąć. Nikomu nie pomożesz, a w ten sposób będziesz się tylko sama bardziej wkręcać.
W sumie masz rację.
Koszmarna noc, co?
No. No ale fajnie, że był Biernacki ze mną.
Czyli co, mówisz, że się spisał? Pomyślałabyś?
W życiu.
Bo początki mieliście raczej, o tak powiedziałbym, średnie.
No ja bym nawet powiedziała, że koszmarnie. No, w sensie nie spodziewałabym się, że w tak trudnym momencie to właśnie on mnie wziął.
Ja nigdy nie byłem jego fanem, ale muszę ci powiedzieć, że zapunktował.
Mm.